Hej, z tej strony ja, Team Ameryka, i dzisiaj zapraszam was do odcinka z otwierania skrzynek na moim koncie. Akurat wczoraj był odcinek, więc akurat się składa się tak, że ten odcinek będzie, nie wiem akurat kiedy, ale liczę na to i jest szóstka i pewnie to jest rzadki. No, czekałem na ten moment na kanale, aż będziemy otwierać skrzynki. Darryl! Darryl! Ciekawe, ciekawe ile postaci nam się uda trafić w dzisiejszym pack openingu. Akurat to nie jest konto widza, jakby coś. A, i pewnie punkty dołoży. Zrobiłem screenshota. X D. Zrobiłem screena specjalny. Pięć nowych postaci udało nam się trafić. Pięć nowych bobus, bobuksów udało nam się trafić. Teraz sobie ulepszamy sobie bobuksy.
Say hello to my little friend.
Czy wy to widzicie, ile postaci udało mi się trafić? Teraz tylko jeszcze zrobić tę misję i powinniśmy na spokojnie dobić do czterdziestego poziomu. A ja się z wami widzę przy kolejnym pack openingu. Pierwszy mecz zrobienia misji. Drugi mecz zrobienia misji. Trzeci mecz zrobienia misji. Check. Przepraszam za to, że wam nie pokazywałem wam meczów, ale po prostu musiałem się skupić. Ale akurat Nita i Barley są tak głupi, że akurat mnie zaatakowali. A wiedzą, że tego nie można zrobić Ameryce. Nie no, oczywiście żartuję. Ale tak to, ale tak to nigdy krzywdy nie róbcie nikomu. Taka prawda.
Kolejny meczek. Kolejny mecz. I już misja zrobiona. Więc to, to by było na tyle z tego odcinka. Nura. Żebyście mieli dobrze oglądane. Tak akurat szybko będzie kończył się ten filmik. W następnym odcinku będzie dłużej. To widzimy się w następnym odcinku z FIFA. Tak jak wam obiecałem.